Jestem właśnie w Lidlu i chciałam się Was zapytać, czy ktoś z Was jadł kiedyś takie lody? Bo ja nie, ale chyba jednak ich nie wezmę. Szukam jajek, bo nie zdążyłam podjechać na bazarek. I jakiś może lodów, nie wiem. Zobaczcie, co mi się udało znaleźć. Krewetki. Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Jak widzieliście, byłam rano w Lidlu. Wiedziałam, że się nie wyrobię ze wszystkim, bo dzisiaj mam dość zajęty dzień, więc musiałam go zacząć trochę wcześniej. W Lidlu byłam o 6:15 i było naprawdę dość sporo ludzi, także byłam pod wrażeniem. I były jakieś tłumy, ale kolejka przy kasie, no taka dynamiczna, ale była. O 6:15, znaczy ja byłam tam już w tej kolejce o 6:30, więc no, to jest bardzo ciekawe zjawisko, <clears throat> bo myślałam, że będzie pusto. I w Lidlu znalazłam parę ciekawych rzeczy, bo już zjedliśmy śniadanie. Ja sobie dzisiaj zapragnęłam zjeść ciepłą bułeczkę z Lidla i też oczywiście mojej rodzinie zrobiłam takie śniadanie, ale przede wszystkim wiedziałam, że się dzisiaj nie wyrobię, bo mam mnóstwo rzeczy do zrobienia. Były moje urodziny. Przede wszystkim bardzo Wam dziękuję za wszystkie życzenia, które od Was dostałam, wszystkie wiadomości, wszystkie maile, to było super miłe, mnóstwo moich znajomych do mnie zadzwoniło. Ja też będę robiła taką imprezę w nadchodzącym czasie dla moich znajomych. Trochę tych osób będzie, ale będę Wam nagrywała vloga. Natomiast dostałam dość sporo kwiatów, dostałam dość sporo prezentów i chciałam właśnie te kwiaty Wam pokazać. Są przepiękne. Pierwsze kwiaty, jakie dostałam, to były kwiaty, które Wam już pokazywałam na Instagramie, więc tam Was też odsyłam. To były kwiaty od Basi Colin Blondi. Basia oczywiście będzie na tej mojej imprezie, ale Basia mi zawsze wysyła kwiaty, co roku. Dostaję od niej kwiaty na urodziny. I jest to po prostu cudowny bukiet, no zobaczcie, no bomba jest, piękny. Więc dzisiaj chcę go jeszcze podciąć, żeby dłużej mi wytrzymał. I mam nadzieję, że dotrwa do tej imprezy, no zobaczymy. Ale myślę, że tak. No piękny, na maksa wielki. Tutaj dostałam też tulipany od mojej mamy. Dostałam też taki piękny bukiet od mojego męża. Dostałam takie też kwiaty od Karoliny Darka i ich firmy, agencji. Więc to też jest naprawdę bardzo miłe, że pamiętają. Tutaj jeszcze mamy kawałek tortu, bo po moich urodzinach, zaraz z odstępem, są urodziny mojego męża. Więc jeszcze tutaj mamy trochę tortu, który nam został. Na moje urodziny mój mąż kupił tort bezowy, a na jego urodziny wzięliśmy taki z białą czekoladą i malinami.
Trochę słodki. Znaczy za słodki. Ale smaczny. No i teraz w Lidlu, co kupiłam, to Wam zaraz pokażę i muszę na szybko wstawić rosół, bo tak jak mówię, mam dość zajęty dzień, muszę to ogarnąć, mam nadzieję, że się ze wszystkim wyrobię. Jeżeli chodzi o najciekawsze rzeczy z Lidla, to znalazłam te krewetki, które ja uwielbiam osobiście i zawsze mam mnóstwo tych krewetek w zamrażarce. Niestety teraz akurat nie mogłam za dużo kupić, bo muszę mieć wolną zamrażarkę na tą imprezę. Znaczy wolną, zwalniam ją powoli, no bo oczywiście ja jestem takim chomikiem, że robię sobie zapasy, ale muszę się z tej zamrażarki trochę wyprztykać, że tak powiem, bo potrzebuję miejsca i też no te rzeczy czasami trzeba zużyć kiedyś w końcu. Więc te krewetki są w Lidlu. One są z takim sosem chili, słodkim sosem chili, który jest bardzo fajny. One są też z takim sosem czosnkowym, śmietanowo-czosnkowym też bywają, ale ja wolę zdecydowanie ten sos. Do tego na tym tygodniu deluxe, znaczy ten tydzień w ogóle bardzo długo już trwa, masło z solą i to masło jest super, absolutnie super, więc ja też się wzięłam trochę pod kątem właśnie nas, trochę pod kątem tej imprezy. Do tego mamy deluxe dwa sery. <laughs> Po prostu hardcore, ale wiem, że moi znajomi lubią ten ser i wiem, że on jest bardzo rzadko, więc wzięłam go. Taki śmierdzący ser, który będzie tak klepał, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale wiem, że oni się bardzo ucieszą z tego i będą smakować ten ser. Ja go nie zjem. Do tego wzięłam kozi ser, który bardzo lubię z Lidla, Pilos. I mamy taki ser kozi w kawałeczku oraz plasterku. I ja to najczęściej kupuję. Wzięłam też skyr. Jest świetny na przykład do placuszków, świetnie się sprawdza. Awokado do sałatek i nie tylko. Wzięłam też banany. Banany zawsze biorę jak najbardziej zielone, bo one wtedy mogą trochę dłużej postać, a jak już mi się zaczynają trochę psuć te banany, to lub czernieć, to robię z nich ciasto, koktajle, wsadzam do zamrażarki. Nie wiem dlaczego, ale wyłączył mi się nagle aparat. Za co Was bardzo przepraszam, jeżeli mnie ucięło w środku słowa jakiegoś. Wzięłam również mięso na rosół, nie wiem, czy to usłyszeliście. Rosół z kaczki i rosół z... Rosół. Rosół będzie i z kaczki, i z kurczaka. Zaczynam rozgadywać. I mięso z udka z indyka, też go zamarynuję i jak wrócę, to szybko wstawię. Więc myślę, że dam radę. Wzięłam także ogórki, bo nie było... Czy są takie ogórki zafoliowane? Ja ich nie lubię. Więc wzięłam takie gruntowe, jakieś giganty. One będą Na kanapki. Do tego mamy rukolę, którą już otworzyłam, bo robiłam właśnie śniadanie, jajka oraz bułeczki. Rogaliki. Ja zjadłam jednego rogalika i zjadłam białą bułeczkę, na którą miałam mega ochotę. Nie wiem, jak ta bułeczka się nazywa. O tak. Kawałek tutaj został. I kupiłam też dwie serowe i z tych serowych zrobiłam kanapeczki oraz precle. Też do szkoły, bo moja córeczka dzisiaj ma długi dzień. Jedna bardzo, druga idzie do koleżanki. Więc mam nadzieję, chciałam, żeby się najadły. Oczywiście ja wiem, że u tej koleżanki coś dostanie do jedzenia, ale może coś jej nie będzie smakować, albo tam są inne zwyczaje, bo u mnie są takie zwyczaje, że jak dzieci przychodzą, to od razu im coś daję do jedzenia, może tam nie ma takich zwyczajów i chciałam, żeby miała w razie czego coś ze sobą, trochę więcej. Ale nie tak, że <laughs> cały worek, <laughs> tylko jedną kanapeczkę więcej. To wzięłam. Oczywiście cykorię dla moich świniek, bo to już się zaczął ten czas, że ja im kupuję. Wybieram, wymyślam. Do tego mamy jeszcze natkę pietruszki, witaminka C. <laughs> Nie no, te świnki są takie kochane, po prostu szaleją. Mój mąż cały czas mówi, Jezu, jak one szaleją, po prostu tamte nie szalały aż tak. Ale moim zdaniem one szaleją tak samo, biegają, skaczą, no są szczęśliwe, są też małymi dzidziusiami jeszcze, więc potrzebują się trochę wybiegać, no zaczynamy je wypuszczać. One już się oswajają. Znaczy już takie są o wiele bardziej oswojone oczywiście, ale jeżeli podchodzę do klatki i daję im jedzenie, to one jeszcze się chowają. Znaczy tak delikatnie, powolutku, ale jednak jeszcze się chowają do tego domku, więc dla mnie to nie jest jakby w pełni oswojona świnka. Ja oczywiście nie naciskam na nią, bo nie chcę, żeby się czuła zagrożona jakoś przeze mnie. Natomiast no jest to takie, wiecie, trochę jeszcze delikatne wszystko, więc staram się nie narzucać. I jeszcze wziąłam te rzodkiewki, które bardzo lubię. Uwielbiam te rzodkieweczki, one są fajne. Takie właśnie na ząb. A, jeszcze to kupiłam. To jest pyszne. Jezus Maria, to jeżeli lubicie coś takiego, to nie kupujcie tego. Absolutnie tego nie kupujcie, bo wszystko zjecie. To są florentynki. Takie mini, mini, mini do kawki. Do herbatki. Jeszcze chciałam Wam pokazać jedną rzecz, o której Wam wspominałam na Instagramie i bardzo Was to zachwyciło i dostałam mnóstwo wiadomości. Pytajcie się o tę miseczkę. To jest miseczka, którą kupiłam w Pepco. Ona kosztuje 9 zł. Kosztowała, nie wiem czy jest nadal, ale moim zdaniem jest jeszcze. I to jest miseczka dla psa, którą ja kupiłam. Jako na przykład miseczka na orzeszki świąteczna, bo te wszystkie miseczki w sezonie oczywiście są bardzo drogie. Wszystko jest, znaczy no w Pepco może nie, ale generalnie no to ceny są oczywiście wyższe. I pomyślałam sobie, że kupię taką miseczkę i tutaj powsadzam orzechy, Jakieś tam, nie wiem, inne rzeczy typu żurawina, czy jakieś oliwki. Można tutaj wszystko wsadzić. Jakosik mały, jak tam chcecie. I ona jest naprawdę fajna. Były chyba 3 rodzaje tych misek Pepco dla naszych pupi. Jeszcze z Pepco mam takie kokilki. Też, nie, tak, Pepco Home, przepraszam. I one kosztowały nawet, tu jest cena, nie zmazała się, 8 zł, a to 9 kosztowało. I one są fajne, bo one są takie trochę większe, są różowe. One są trochę większe i można tutaj zapiec coś. Na przykład można tutaj zrobić małą lasagne, jakiś makaron i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to dość ciekawe. No a tutaj mam jeszcze takie dwa kubeczki z Homla. Bardzo fajne. No w ogóle tych kubków trochę mamy. A jeszcze mam takie dwa piękne kubki. Piękne. Słuchajcie, z króliczkiem i one są co prawda wielkanocne, ale piękne. Bardzo mi się podobają. No i oczywiście ten, który bardzo lubię, z Pepco, widzieliście. Biały. On ma takie tłoczenia. Serduszka takie tłoczenia. O. Dobra. Dosyć tego gadania. Idziemy do świnek i zobaczymy, co tam u nich słychać. To się tam chowa. <laughs> Muszę im dzisiaj zmienić klatkę. Ja im zmieniam tak co 3 dni. Dzień dobry. Ojej, jakie maluchy. Kto tak się najadł? Już na śniadanko. Coś chapsnęłyście sobie na śniadanko, tak? <laughs> Ojej, nie bój się. Ojej, dzień dobry. <laughs> Oj, oj. No, dałam im cykorię. I tak jak mówię, dzisiaj będę im zmieniać klatkę. W ogóle bardzo się cieszę, że zrobiły już sobie toaletę, więc nauczyły się, to jest super ważne, tam w rogu mają i sobie tam zakopują, a tutaj śpią, bo tutaj właśnie jest ten domek. No i na razie jeszcze są takie trochę płochliwe, więc nie chcę ich stresować, ale jak wezmę je na ręce, to bardzo, bardzo mruczą, gadają, są słodziutkie. W ogóle na razie tutaj mam taki koszyk, w którym trzymam jedzenie. Mam dla nich tak, takie jedzenie. Mam dla nich takie jedzenie. Kupiłam im też takie kolby. One są w sumie najlepsze dla świneczek. I jeszcze im kupiłam taką jedną kolbę. Czekajcie, o jest tutaj. Ale nie chcę im dać, jak zmienię klatkę. I to jest taka niby do ostrzenia zębów. Ja tam mam wapienko dla nich. Jest ostrość. Ale wiecie, no trochę je rozpieszczam. Kurczę, co się dzieje? O, teraz. Teraz będzie widać. No, te kwiaty są przecudne.
Tulipany, bukiety bombowe. Śliczne. A to jest ten tort z bliska. Tutaj mam wszystko do rosołu. Na dole są warzywa, a na górze jest mięso z kaczki i z kurczaka, a tutaj już zamarnowałam mięso z indyka, czosnku, majeranku, soli, no i do piekarnika. Chciałam Wam pokazać, co kupiłam, bo nie mogłam się powstrzymać. Jest to pasztet z wątroby kaczki z dodatkiem kiwi, właśnie z tej sekcji deluxe. I otworzyłam go, bo ja uwielbiam pasztety. I bardzo dobry, muszę powiedzieć. I to kiwi bardzo fajnie pasuje. Był jeszcze z czarną porzeczką, ale ja stwierdziłam, że chyba bardziej mam ochotę na kiwi. No i godny pochwały. Jeżeli lubicie, to Wam będzie smakować. Ciekawe. <laughs> Właśnie wyszłam z Złotych Tarasów, zapłaciłam za parking 11 zł. No i wymieniłam sobie piżamę. Tutaj mam trochę rzeczy. Wymieniłam sobie piżamę, kupiłam parę drobiazgów, więc pokażę Wam w domu, jeżeli znajdę na to czas. Bo trochę jeszcze spraw przede mną do załatwienia. Zaczyna się już świąteczna gorączka. Ja nienawidzę po prostu świątecznych zakupów. Nienawidzę. Właśnie umówiłam się z moją koleżanką, że pojedziemy do Primarka któregoś dnia i już jestem chora. <laughs> Znaczy fajnie pojechać do Primarka i tak dalej, ale po prostu te kolejki, ta atmosfera w sklepach dla mnie jest zupełnie niesprzyjająca. Ludzie są, znaczy no nie, może nie są jacyś tacy bardzo niegrzeczni, ale są zdenerwowani. Po co się po prostu wpuszczać w paszczę lwa? To jest druga sprawa. A jeżeli chodzi o Victoria's Secret, to jest sporo piżam, bardzo dużo, więc jeżeli będziecie mieli ochotę, to możecie przyjechać. Victoria's Secret jest w Złotych i w Arkadii w Warszawie, więc możecie sobie wpaść, żeby obejrzeć krótkie, długie, satynowe, ciepłe i sexy, i mniej sexy, <laughs> przytulne. Ale jest też bardzo dużo piżam w innych sklepach i są o połowę tańsze, więc to jest druga sprawa, o której trzeba pamiętać, że Victoria's Secret w Polsce jest naprawdę mega droga. W Stanach jest trochę inaczej. Na przykład w Stanach peeling, który sobie kupiłam, kosztował $5, tutaj kosztuje 100. No to raczej przelicznik trochę nie taki, jak powinien być. Dobrze, kochani, na koniec jeszcze Wam pokażę tą piżamkę, którą sobie wymieniłam.
Bo była tylko XS-ka, tamtego koloru niestety XS-ki nie było i ona jest super, wszyscy ją zachwalają. Wszystkie te panie mówią, o najlepsza, najlepsza, ekstra, ekstra. Szkoda, że nie było XXS-ek, no ale ona jest dla mnie trochę za luźna. W Zarze znalazłam takie fajne skarpetki. Zobaczcie, piękne kolory. Idealne na teraz. I nie tylko, bardzo ładne wzorki. Są takie grubsze. Szare, czarne i taki kolor amarantowo-biskupi. Znalazłam też piżamki w Zarze. Lubię moim dzieciom kupować tam piżamki z amungasami. Jeżeli dobrze to mówię, ale myślę, że tak. O, takie. Takie i spodnie oraz pandy. Proszę bardzo. Także moje szalone zakupy w Zarze. I Victoria's Secret. No dobrze, kochani, to byłoby tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Ściskam i do miłego zobaczenia. Buziaki, pa pa.